I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Czołem, witajcie ponownie u Lilki. Nagrywam ten odcinek po poprzednim, więc dalej nie wiem, jaki jest odbiór tej serii i prawdę mówiąc, na chwilę obecną nie bardzo mam to w głowie, bo dobrze mi się tu gra i najwyżej, wiecie, nagram do szuflady, nie zmontuję i tyle. Dobra, na początek sprzedamy sobie te rybki. Pół tysia już mamy, kurde, Lilka. O nie, czemu tu masz taki nas... Aha, fuck. Generalnie przespałam się nią jeszcze troszkę na tej parceli publicznej, po czym wróciłam tutaj i była w dużo gorszym nastroju, ale w związku z tym, że dorzuciłam jednego moda DSS, czyli tam Dark Side, Sims czy coś takiego, to jej się zresetował nastrój. Ale też dziwnie, powinna pęcherza mieć trochę mniej. No nie mam pojęcia, o co chodzi. W każdym razie ten mod powinien, jeśli dobrze kojarzę, umożliwić romanse nastolatków z dorosłymi. Więc no, wrzuciłam go tak bardziej na bazie przetestowania i zobaczenia, co tam się porobi. Chciałabym też przy okazji stworzyć jakieś zwierzęta w schronisku, bo chyba nie wyjęłam moda, który to zatrzymuje. Nie adoptują mi zwierząt. Przecież zazwyczaj było tak, że jak ja tylko odpalałam tego Story Progression i normalnie tworzyły się zwierzęta w schronisku, to mi ci simowie wariowali na tym punkcie i bardzo dużo adoptowali tych zwierząt. A teraz gram już któryś dzień i jeszcze ani jedna adopcja nie wjechała, więc podejrzewam, że jest tutaj taki problem, że tych zwierząt nie ma w schronisku, one się nie tworzą, więc nie bardzo ma je kto adoptować, więc nie bardzo jest z czego adoptować. Więc sobie trochę ich stworzę, żeby były. Stworzę też trochę szczeniąt, kociąt i zobaczymy, czy to coś da. Bo jednak fajnie by było, gdyby coś tam też to miasto żyło pod względem właśnie zwierząt, a nie tylko simowie.
Much, much later.
Dobra, i zobaczymy, czy to coś zmieni. A teraz póki co, póki mamy taki świetny nastrój, to ja myślę, że pójdziemy łowić ryby. Bo żal tego nie wykorzystać. Trochę takie cheatowanie, ale przy okazji zobaczymy, czy możemy kogoś poderwać. No ma takie przyziemne marzenia. Dobra, sprawdźmy, czy możemy coś tutaj
Flamika. Klami.
Kono Masaya, Leto Masana.
pokombinować. Jest, przyjrzyj się Simowi. Dobra, okej. Czyli jeżeli ten mod nie będzie mi kolidował z tym story progression, nie będzie mi anulować ciąży, to myślę, że możemy go tutaj mieć.
Richobo. Piparamala.
Czemu nie? Ojciec przylazł. Idź sobie.
Ganaparo.
Ojciec, dziadek, w ogóle. A tam. Dajcie mi spokój.
Chivo Koshama.
Nadal nie mamy ani schlebiania jeszcze, no niczego nie mamy. Mamy na dolnym pasku 0, pewnie dlatego. No, skorpionek, tak.
Czy ty se idziesz? To se idź, to my idziemy łowić. Pokażemy staremu, że wcale go nie potrzebujemy. Kurde, obawiam się, że to on te hot dogi zrobił. Nie będziemy jeść twoich hot dogów. Może jak już znajdziemy kasę na większą parcelę i zaczniemy tworzyć swój własny domek, taki jakbyśmy chcieli, to sobie stawik zrobimy, wykopiemy, zarybimy. Why not? Czy ty masz w ogóle jakieś hobby podświetlone, czy jeszcze nie? O nie, złowiła kalosza. Nie masz jeszcze nic podświetlonego. A jak łowisz ryby, nie powinna ci się natura wbijać? Czemu tak? Ja myślałam autentycznie, że od łowienia ryb wbija się hobby w naturze. I co, mamy coś do jedzenia? Nie bardzo. Matka też się tu kręci. Ludzie. Dajcie sobie na wstrzymanie. Nie potrzebuję was. Ani trochę. Dobra, no tylko tak mówiłam, że was nie potrzebuję. Jakby się tak przypadkowo jakieś hot dogi chcieli zrobić, to ja nie pogardzę. Ej! Działa ciąża. Okej, fajnie, procik. Bardzo cię lubimy. O, Dina ćwircie hajtła z Mortimerem. Jak miło. Jeszcze 4 dni tego wariatkowa. Idź na parcelę dom. Czy to nie za wielkie słowo? Tam dom twój, gdzie twój zadek, jak mawiał Pumba.
Właśnie, tam twój dom, gdzie twój zadek.
A więc... No dalej nie ma rachunków, nie działają, haha. Wiecie już, jak oszukać system. Nie chcecie rachunków, po prostu nie przebywajcie na parceli domowej. I teraz pójdziemy się umyć. Generalnie nie zmieniłam miejsca, ale wydaje mi się, że w tym małym miejscowym sklepiku zrobiłam taki ośrodek pomocy. W sensie, tak jak mówiłam, że dałam stanowisko pracownika socjalnego i przy okazji wrzuciłam tu taką tablicę. Nie pamiętam teraz czyjego autorstwa. Generalnie mod polega na tym, że jest taka tablica, którą się wywiesza i możecie sobie wybrać dowolną karierę i podjąć pracę. To traktuję jako taki, wiecie, mopro pośredniak powiedzmy. No i chodź się umyć. Standardowo to już taka nasza rutynka. Gdzie jakiś ziomeczek? Brzydką masz mordę, ale możemy cię powitać. Błażej, biedak, kurde, jaki odstrzelony. No na biedaka to ty nie wyglądasz. Powiedz, że biedak chodzi do szkoły prywatnej, to by w ogóle była beczka już, nie?
Eblana.
Ty jesteś tak ubrany, powiedzmy, bogato. Masz co prawda żaden ryj, ale no...
Sibra
Może byśmy się zapoznali.
Sibra.
Powiedzmy jakiegoś dowcipa albo pięć.
Oh. No.
Ej, zagwizdałam na niego i mu się to spodobało.
Ojovolobaba?
Ej, strasznie szybko się z nim dogaduję.
Wa, Luca.
Aha, chyba wiem, w czym może być rzecz. Bo ten mod chyba miał też coś takiego wmontowanego, że simowie robić romantyczne rzeczy mogą tylko, jeśli mają jakąś taką lepszą chemię.
Velomonastona. Pavlo?
A z drugiej strony skąd ja mam wiedzieć, jaką mają chemię? Skoro to jest zesrane, on jest dorosłą nastolatką.
Go, Please. Sofago, Nihaloko. Kisha Barago.
Kurczę. Dobra sława, więc może ktoś mi kiedyś da w końcu jakiś prezent. Naprawdę bym się nie pogniewała.
Hey, Luntako.
<gasps> On nie lubi rudych. Lilka. A, nie ma tu lustra nigdzie, żeby się przefarbować. Kurde. Na siłowni też nie ma? No nie, nie ma. Ale to chyba Szczepana gdzieś widziałam. Albo mi się wydawało, że mi przemknął? Chyba mi się wydawało.
Mustache?
Albo poszedł do domu. Bo się zastanawiałam, czy będzie przypał, czy nie. Ale jest jako pierwszy, czyli musi gdzieś tu być. Tylko gdzie? O nie, twoja matka goła w wannie. Ugh. Tu jest. Dobra, ale widzę, że na przykład też
Mm.
nie mam moda, który pozwalałby mi
Alina Kana Sobala. Hello?
zerwać w każdym momencie. Ej, ale serio, mam poblokowane interakcje nawet ze Szczepanem.
Shilanoka.
Chyba już nie lubię tego moda. No to Lipton. Dobra, spanie, sikanie, jedzenie, wszystko. Więc idź sobie skorzystać z kibla i spadamy do jakiegoś parku. Chciałam te parki na przedmieściu obczaić, nie? Park z galerią rzeźb, ale jeszcze było... O, ten simowy park centralny, proszę. Mam nadzieję, że w domyśle będzie grill. Czyli wiem już, że z tego DSS-a muszę zrezygnować. No nie ma grilla. No A nie, są grille. Dobra, grille są. Czy jest jakaś ławka, żeby się przespać? Dlaczego nie ma? Ale mi się to nie podoba. No gdzie ja mam spać? Chodź. Czekajcie, tu jest coś? Sklep spożywczy. To chodźmy tu zobaczyć. Już nie przychodź na miejsce. Przejdź na drugą stronę ulicy. Tędy będzie bliżej. Halo. Głupia. Tu jest ławka i też są grille. Dobra. Może byśmy tego ziomeczka poznali. Czekaj. Poczekaj. Dobra, a teraz możesz iść drzemać.
A ja standardowo przypilnuję grillów. Błażej biedak, i czemu mi nic dla niego nie zaproponowało? I co sama muszę wymyślić? Niech będzie kasa. Ej, coś zepsułam i się już nie wyświetla. Dupa. Muszę wywalić tego moda, tego DS coś tam, serio. Ignacy Oplot, rodzina, proszę. Ilona Gazeta Kasa. Alojzy Przyjemność. Teresa Noga Rodzina. Ej, zróbcie ktoś coś do jedzenia, co? Ksawery Czereśnik. Kim ty jesteś? Czy ja wszystkich taunisów też będę musiała wybierać? Kurna, zapłaczę się. No chyba tak. O, patrz, Sara zapominajka, nie zapominajka. Robi hot dogi, więc fajnie, że wstałaś. Zjesz z ciocią. No ja wiem, że jesteś głodna, dlatego... Nie, Bella, ty szmato. I co, nie ma więcej hot dogów? Zeżarli wszystkie. To weź to wyliż. Wszyscy zjecie, a może ktoś coś zostawi przypadkowo? Zabawa. Fajnie by było, gdyby w tym parku była jakaś rzeźba. Ej. Może ktoś ci wrzuci kawałek pieniążka. Aha, masz tyle umiejętności, że nie jestem pewna. <gasps> Wrzucają ludzie pieniążki. Sara, nie graj ze mną. Ja mam zarabiać, ty nie musisz. Kurde, to miało być dla mnie, Nikodem. No weź, olej starą babę. Posłuchaj, jak ja zajebiście gram. Ona tylko rytm narzuca, to się nie liczy. Nie krzyw się, bo zabiję. Belka, dzięki, na ciebie można liczyć. Nie, Bella, ty szmato. Dobrze, więc zabawę mamy poprawioną. Przy okazji złapała jakiś punkt umiejętności. Możemy iść jeść. Hot dogi są. Lilka. Ruszaj. Ruszaj, bo ci wszystkie zjedzą. Dobra dziewczyna. No by chciała na perkusji pograć. I na basie, i na wszystkim. Aha, no to pozarabiane. Se kurde grajki uliczne przyszły i grają. Ale Lipton. Gdzie jest zabawy jakieś? Rapuj za napiwki, dawaj.
Lompa volonka jongala hom balonka balonka spikavalo.
Tylko wszyscy idą tam patrzeć, jak tam ci grają. A nie, idzie jakaś pani.
Volokolo chindo si pochomboka laka
No, Blondi, dawaj. No, widzę, że świetnie się łapiesz. Widzę, że świetnie się bawisz. Mamy zajebiste flow, dawaj hajs.
kalakashahi super chocofola motuka lakacho potakuha.
Kto jak kto, ale ona ma prawo rapować o tym, jakie życie jest królewskie. No płaćcie, bo ja muszę iść spać. A chciałabym sobie kupić łóżko. Zaraz serducho. A tu też studenta, dobra. Okej, dzięki Juan. Ja wiem, że na ciebie można liczyć. Powitaj go. Aż 5 wrzucił, no kurde, szaleństwo. Dobra, rapuj dalej.
Murafifa.
Super, znowu 5 pewnie. Kurde, jakaś stara babcia. To je Halszka! Kurde, Halszka też się super bawi.
Klortwaja.
No i fajno, chodźcie, płaćcie nam tutaj. Zbieram na łóżko, bo chcę żyć. Proszę pana, czy pan z Bohemy? Czy pan ma dużo pieniążków? No nie narzekaj, ile wyciągnęłaś? 20. O kurde, mieć, a nie mieć, nie? No właśnie, przez to, że oni mają taką różnicę wiekową, to mam te interakcje poblokowane. Trochę bieda. No ja wiem, spać ci się chce. O, swatka nawet przyszła, która ma na imię Kunegunda. Idealne. Ej, ale babo, to jest moja ławka. O, okej. Widzisz, ja sobie nawet teren oznakowałam talerzami. <gasps> Balbina biedak romansuje z Cyprianem Różyczką. No chodź spać. O, właśnie, i od razu widzicie. Eliza Noga zaadoptowała psa. Super. Musielibyśmy pomyśleć nad miejscówką, żeby się umyć, ale jeszcze bym spojrzała. No właśnie, hamburgery do tego, chodź. Ile można hot dogi wpieprzać? Więc sobie wciągnij tego hamburgera. Mam już prawie 1000 hajsów. Czy ty masz jakieś ryby? Nie, wszystko sprzedane. No trudno. Idź na parcelę publiczną. Gdzie ja chciałam <laughs> iść? Chciałam się umyć. Dobra, czyli muszę iść do sali gimnastycznej. Dobra. Czemu mi tak myszka wariowała? A, bo mam drugą myszkę włączoną. Brawo ja. Więc zasuwaj do szkoły. Co? Pod prysznic.
Ej, jakieś serduszka. Poczekaj, zdążysz się umyć. Typek, gdzie ty idziesz? Typo, gdzieś ty polazł? Kuźwa, pod tym dachem gunwo widać. Brrr. Czy tam pod tą markizą.
Sami. Rock! Hoshama Vila? Ooh.
Dobra, więc ona się niby wachluje. Niby tu są jakieś piorunki. Ale nie będę w stanie sprawdzić, czy mogę z nim robić coś więcej. No bo on mi ucieknie, zanim ja wezmę prysznic, podejrzewam. No trudno. Mamy aż mamy kontakty 1-0, więc na razie i tak za wiele bym nie podziałała romantycznie w jego stronę. Dobra, skończ tam. Wystarczy. Za chwilę się umyjesz lepiej. Idź do niego. To idź do niego. Polaz się kąpać. No co, spoko, to idź się wykąp jednak. Trylululululululu. On tu czeka na ciebie. To był dobry tydzień. Mam nadzieję, że nic się nie zmieni. Mówiłam, że jej jest lepiej poza domem. I oczywiście jeszcze gada o jakichś wrogach. Ty chyba nie masz wrogów jeszcze. Chociaż patrząc na to, ilu znasz ludzi. A nie, masz tą swoją siostrę przecież.
Oh.
To zrobienie tej aspiracji życiowej, żeby zwyciężyć walki z 20 różnymi simami, może nie być wcale aż takie ciężkie.
Visto?
Twój sim marzy o tym, by dosłownie walczyć o szczęście. Dziewczyno, ty walczysz o przeżycie. No to idź spać, dobra. Idź tutaj tak, żeby ten twój elf...
Krapaneste osapre.
Efraim, Boże, co za imię, cię na pewno widział. By widział, jaka jesteś biedna i żeby się tobą postanowił zaopiekować. Ej, my mamy w ogóle złotą aspirację. Jak? Ja bym się w ogóle nawet nie skapła, gdyby nie to, że tutaj mi wyskoczyło powiadomienie, że ma urodziny już za 2 dni. Lilka, ty jesteś kozak. Dobra, dziewucha, wstawaj. Szybkie siku i spadamy gdzieś. Gdzie jest szansa, że nas ktoś nakarmi? Się tak trochę zagapiłam i ty masz słabo z głodem. A wiecie, w momencie, kiedy nas nie może w każdej chwili sięgnąć po jedzenie, to tak trochę jest to dla nas ryzykowne. Zwłaszcza w nocy. Ja mam nadzieję, że są jakieś nocne marki, które będą łaziły po parku i wpieprzały hamburgery w nocy.
A masz słabo z zabawą przy okazji, tylko tu chyba nie bardzo jest jak tą zabawę... O masz, idź się pohuśtać. To ona się tam huśta na huśtawce, a ja czatuję na gry. Już się nahuśtałaś! No to graj w szachy, rób cokolwiek. No ja wiem, że jesteś głodna, ale kurde, nikt nie chce podać hambuksów. Ej, no ja bym chciała dożyć dorosłości. Jest tu ktoś? Dziadku, może by tak zamiast łapać świetliki, to byś coś do jedzenia zrobił? Pliska? No w ogóle sama z siebie ryby łowi. Jakby wierzyła, że jak złowi, to będzie mogła ją zjeść. Ej, ale tutaj się Samantka i macierzanka kręcą koło gry. Boże, Samantha Otomana! Wszystko, co złe, co o tobie mówiłam, to wiesz, to się już nie liczy. Wycofuję się ze wszystkiego, uwielbiam cię. Kocham cię nad życie, które prawie straciłam. Chodź tu. Szybko. Szybko, Lilka. Wciągaj hamburgera. Że sobie z nią porozmawiasz, to jej podziękuj.
Sigovojo, Sibogovol, Mobalala, Shona.
No tak, ona jest nie z tego świata, oczywiście, nie z tej planety. Takie dobre hamburgerki robi, nie? Dobra, czy jest jeszcze jakiś tutaj gdzieś... A, dupa. Wszystkie zeżarte. No to chodź łowić rybki. Chodź jeszcze chwilę połowić, a potem możesz iść spać. No kurde, kto cię zablokował? Nakrzycz na... Nie, jakie karaluchy, aj! Lilka! Tu rybki. Aha, nie połowi, bo zabawa. No właśnie, ja chcę ci poprawić nastrój. A weź się, głupia. <gasps> Dokończ. Ktoś nie dojadł. Jego strata nasz zysk. Aha, coś se pojadła. To zmieniamy może miejscóweczkę. Ach, czy tu były jakieś rzeźby? Chyba nie. Tu są rzeźby, ale nie wiem, czy były ławki, żeby usiąść. Dobra, grill tu w razie czego jest. Ławka jest. Rzeźby są, więc super. Więc możemy się tu zająć tymi podstawowymi potrzebami Lilki. Na tym będziemy kończyć ten odcinek. Jak widzicie, Lilka całkiem nieźle sobie radzi i jest zabójczo szczęśliwa jak na kogoś, kto nie ma domu.
Muda.
Cóż, każdy ma swoje priorytety. Lilka w końcu ma spokój, siostra jej nie truje dupy, rodzice się nie czepiają. Czego chcieć więcej? Nie wiem, może własnego kibla? Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia przy okazji kolejnego odcinka. Cześć!
Bol Chidacum. Shalomba.